Małgorzato Fober, witamy Cię w Płocku na czwartych Płockich Dniach Fotografii.
Witam.
Przyjechała do nas Małgosia ze swoją piękną wystawę e, Cały świat w naszych rękach.
Wszystko w naszych rękach.
Wszystko w naszych rękach. Czarno-biała fotografia wielkoformatowa wisi sobie w domu Darmstadt. E, Małgosiu, co, co przywiozłaś i co chcesz pokazać na tej wystawie?
Jak, witam Państwa. Jak już Pan wspomniał, przyjechałam z taką serią Wszystko w naszych rękach zatytułowaną. I na tych, jest to zbiór fotografii, na których przedstawione są zwierzątka, które ratowałam w dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące drugim roku u siebie w domu. I przedstawione one są w towarzystwie ludzkich dłoni osób, które mi w tym czasie towarzyszyły i pomagały ratować te istnienia. Zarówno mi jako człowiekowi, żebym ja dawała radę potem dalej w od-, w opiece nad nimi, ale także też czasami bezpośrednio pomagali mi przy tych zwierzątkach. Także opowiadam o tym, że ta pomocna dłoń, którą można komuś podać, może za sobą ciągnąć kolejną kontynuację i w ten sposób robić taki łańcuszek czegoś, co jest dobre, może niekoniecznie aż tak ważne, jakby się innym wydawało, bo jest to jakieś jedno małe życie dla kogoś może nieistotne, ale jakby taki zwierzak ma tylko to życie, więc albo możemy mu pomóc, albo możemy przejść obojętnie, a to jest jakby dla mnie taką naturalną koleją rzeczy, że po prostu człowiek po to jest silniejszy, ma jakąś wiedzę, ma te dłonie, jest w stanie zrobić więcej niż zwierzę. Dlatego myślę, że naszą taką powinnością, odpowiedzialnością i człowieczeństwem jest po prostu pomagać słabszym.
To jest, to jest, zachęcamy do oglądania wystawy, bo to jest również wystawa, która y, y, zawiera taką paralelę w sobie, jeżeli chodzi o ten bolesny problem dzisiejszego świata, czyli klimat, ochrona środowiska, ochrona zwierząt.
Tak. No człowiek zaburzył też to środowisko, dlatego tutaj powinniśmy wziąć odpowiedzialność za to, co się stało i pomóc po prostu słabszym.
Tak. Dziękujemy Ci, Małgosiu, że do nas przyjechałaś.
Dziękuję.
Jesteśmy dumni, że nas odwiedziłaś i zapraszamy na przyszłość.
No, bardzo chętnie.